Objawienia woli Bożej Elżbieta Gas. Zaciska się pierścień wokół Ziemi. Zaciska się pierścień wokół Ziemi. Wydarzenia narastają. Siła płynie nieustannie. Wszystko się zmienia i wzmacnia. Nic już nie będzie takie samo. Powtórki są z o wiele większą siłą. Efekt jest piorunujący, gdyż nie przyjmujecie informacji, nie odczytujecie znaków, to klapki z oczu zostaną wam zdjęte poprzez wydarzenia. Nic nie dzieje się przypadkowo na Ziemi, gdyż w prawach Pana nie ma przypadków. Jest to zgodne z prawem przyczyny i skutku. Choć nie wierzycie, choć nie przyjmujecie, to apokalipsa trwa. Wszystko na Ziemi po wydarzeniach odrodzi się na nowo. Choć niewielu zostanie, to ich doświadczenia wskażą im właściwą drogę. Odejście ducha z ciała ziemskiego to nie tragedia. To nie może być smutek, to radość, iż duch odchodzi do domu na poziom duchowo istotny. Wycieczka na ziemię się skończyła. Na ziemi kataklizmy będą tam, gdzie ich przyciągniecie skutkiem zwrotnym. Tam, gdzie ciemności mieszkają i was jako narzędzi używają, za waszą zgodą. Tam, gdzie ludzie nie żyją w prawach Pana, gdzie biedni i chorzy, to tacy, którym brak wiary z przekonania, brak pokory do praw Pana. Tam żywioły, armia Pana, daje wam kolejną lekcję, uczy was, jak żyć w prawach. Lekcji jest coraz więcej, a wy szukacie przyczyny we wszystkim, nadwyrażając swój rozum, a tu trzeba uruchomić wreszcie uczucia i zrozumieć, że to wszystko dzieje się w doskonałych prawach Pana i nieprzypadkowo. To oczywiste, że dziś nie chcecie dobrowolnie z waszej inicjatywy uczyć się rozwoju duchowego. Nie macie pojęcia, co tracicie. Jak bardzo zubożacie ducha. Nie wiecie nawet, iż życie duchowe na ziemi jest o wiele bogatsze i szczęśliwsze. A tu się pierścień coraz bardziej zaciska i czasu dla was coraz mniej. Szansa może być tylko jedna. Możecie przejść koło niej, koło swojej szansy i nawet nie zauważycie bez uczuć, że to chwila dla was, bo rozum jej nie rozpozna.
Kataklizmy to jak listy do was wysyłane na przebudzenie, a wy śpicie i nic nie słyszycie, nie macie czasu dla siebie ani sekundy. To, co dziś się dzieje na ziemi, już wam powinno otwierać oczy bardzo szeroko. To z waszej strony musi być wysiłek, bo inaczej obudzicie się w centrum wydarzeń, w oku cyklonu, na wakacjach, w ciepłych krajach. Wszystko zrozumiecie, każde słowo chłonąć będziecie i wielokrotnie powtarzać, aby sobie dobrze utrwalić. To są słowa Pana. Poprzez objawienia do was przemawia Pan. To wy musicie w ostrzeżeniach i objawieniach odnaleźć miłość Bożą, przyjąć ją i podążać tą drogą, drogą prawdy. Zobaczcie, jak bezradny jest duch, gdy chodzi o żywioły, wulkany, tornada, huragany i trzęsienia ziemi, które trwają tylko 30 sekund. Zabierana jest wam materia, a wy tych znaków nie odczytujecie, choć one są tak wyraziste. Stworzenie cały czas podpowiada, lecz nie macie narzędzi do odczytywania. Nie macie już pojęcia, jak odczytuje się obrazy płynące z duchowości do was duchów. Nauka was interesuje. Chcielibyście wygodnie i leniwie wszystko dostać. A to, co niewygodne i co do odpracowania, uważacie, iż trzeba wam to zabrać, wszystko natychmiast wam poukładać. A tu trzeba się wziąć do pracy i samemu odpracować wszystko, co uczyniliście innym duchom w tej inkarnacji i w poprzednich. Nie ma litości, bo to krzywdzenie was i wtedy karma się powiększa. Prawa Pana dotyczą każdego, lecz tu chodzi o to, abyście świadomie z pokorą je stosowali, a staną się waszym oparciem, staną się waszym życiem. Wtedy będziecie szczęśliwi i zdrowi.